W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Wystawa Moje impresje. Rozmowa dnia. W klubie Przydomek Kujawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej otwarta została kolejna wystawa pod tytułem Moje impresje. Na wystawę składa się kilkadziesiąt obrazów, które będzie można oglądać do końca roku. Autorem prac jest malarka Zofia Zimna. Pierwsze pytanie, co pani chciała pokazać na tych obrazach?
Tytuł wystawy brzmi Moje impresje. Impresja, wrażenie, ulotność chwili. Bardzo mnie cieszy, jak mogę oddać piękno natury, co każdego dnia mnie zachwyca. Światło, światło cienie, kolory, plamy.
No ale też trzeba od razu podkreślić, że zachwyca panią też piękno człowieka.
Człowieka też. No, początki mojego malowania to, to był rysunek, potem oczywiście martwa natura, czy jakieś, czy jakieś właśnie elementy krajobrazu, ale w pewnym momencie odkryłam, że y, emocje ludzkie do namalowania są największym wyzwaniem. Człowiek jest najtrudniejszym obiektem, jeśli mogę to tak nazwać, do namalowania, bo człowieka widzimy codziennie. Widzimy codziennie i błędy popełnione, takie techniczne przy malowaniu, widoczne są od razu. A jeszcze ukazać emocje człowieka, no to jest sztuka i tą sztukę chciałam osiągnąć.
Proszę powiedzieć, jak w pani przypadku rozpoczęła się ta przygoda z malarstwem?
Powiem szczerze, nie pamiętam. Jak sięgam pamięcią, zawsze malowałam. Wydawało mi się, że to jest oczywiste dla wszystkich. No przecież patrzysz, widzisz, możesz to narysować. Cały świat, który cię otacza, można namalować. W wieku bodajże pięciu lat zorientowałam się, że moje rówieśnice malują inaczej, że odbiegam od reszty grupy i coś mnie tutaj zaczęło zastanawiać jako dziecko. Zawsze miałam taką potrzebę malowania. Zawsze.
Wracając do tej wystawy, to są obrazy, które powstawały na przestrzeni jakiego czasu?
Między dwa tysiące czwartym, siódmym rokiem a dwa tysiące dziewiętnastym do dzisiaj. Zgromadziłam, tu część obrazów jest wypożyczona przeze mnie z Muzeum ze Strzelna, tam organizowane były plenery od dwa tysiące siódmego roku do dwa tysiące piętnastego. Miałam tą przyjemność tam być z malarzami profesjonalnymi, jestem samoukiem. Dla mnie takie podglądanie profesjonalnych malarzy zawsze jest nauką. I do dnia dzisiejszego dwa obrazy są jeszcze mokre.
Ta świadomość, że się umie malować, to oczywiście zrozumiałe, że to jest jeden z powodów, dla których pani maluje, ale muszą być też inne. Mówiąc inaczej, co daje pani tworzenie obrazu?
Co mi daje niesamowitą satysfakcję, gdy ktoś zamawia u mnie obraz, oczekuje jakiegoś prezentu dla bliskich, wyjątkowego prezentu, bo tego portret to jest rzecz, którą ciężko zdobyć. I ten błysk w oku tego zamawiającego, tej osoby, która, która niekiedy też i dostaje w prezencie ode mnie taki obraz. I, i ta, to zdziwienie, że, że to jest aż tak dobre, no tak nieskromnie to zabrzmiało, ale to widać. I to jest najważniejsze. Nie zawsze tak wychodzi, nie zawsze. Ja nie, jestem rzadko za, zadowolona, ale niesamowitą radość mi daje to właśnie odbicie w lustrze innych ludzi, bo ja cały czas szukam i cały czas dążę do tego, żeby te obrazy były jeszcze lepsze. No, mistrzów do, do, do podglądania jest wielu.
W takim razie życzę wielu takich wspaniałych momentów przy tworzeniu i odbieraniu obrazu.
Dziękuję panu serdecznie.
Marcin Lepiek, witam i zapraszam na kolejną rozmowę dnia. Dzisiaj w naszym studiu gościem jest pan kapitan Jarosław Skotnicki, oficer prasowy komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Inowrocławiu. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No właśnie, spotkaliśmy się, jest kilka ważnych tematów, które chciałbym poruszyć, bo trwa tak zwany sezon grzewczy. To jest okres szczególnie niebezpieczny, za którym zawsze czai się kilka zagrożeń. Na początek ważne informacje o tym dotyczące tego, co możemy przechowywać w budynku mieszkalnym, jeśli chodzi o strychy, piwnica, czego tam być nie powinno.
Utrzymanie budynków y, mieszkalnych, szczególnie wielorodzinnych, należy do obowiązków zarządcy, administratora i właściciela tego budynku. Głównie dotyczy to części wspólnych tych obiektów, czyli piwnic, korytarzy, klatek schodowych oraz poddaszy nieużytkowych. Tutaj bezwzględnie mm, występuje zakaz składowania jakichkolwiek materiałów w tego typu miejscach, szczególnie na poddaszach nieużytkowych, gdzie ich powierzchnia często jakoby wręcz zachęca do składowania czegokolwiek tam. Niestety nie, są to części wydzielone i nieprzeznaczone do składowania czegokolwiek. To kusi. Często prowadząc działania kontrolne w tego typu obiektach odnajdujemy tam składowane stare meble, nieużytkowaną odzież, makulaturę, kartony. To są materiały rozprzestrzeniające ogień, w związku z tym koniecznie należy je z tych poddaszy, poddaszy usunąć.
Jeśli chodzi o drogi komunikacji ogólnej służące celom ewakuacji, tutaj bardzo mm, karygodnym zjawiskiem jest zawężanie tych dróg przez składowanie również niejednokrotnie jakichś starych mebli, jakichś rowerów, wózków. To niestety uniemożliwia skuteczną ewakuację z tego budynku.
Mhm. Komenda Państwowej Straży Pożarnej w Inowrocławiu po raz kolejny organizuje spotkanie właśnie dla administratorów budynków. Kiedy to spotkanie, czego to spotkanie ma dotyczyć?
Tak, w naszej komendzie szóstego grudnia o godzinie dziesiątej komendant powiatowy organizuje spotkanie dla administratorów, zarządców i właścicieli budynków mieszkalnych wielorodzinnych z terenu powiatu inowrocławskiego. Celem tego spotkania jest przypomnienie, jakie obowiązki spoczywają na tego typu podmiotach w zakresie właśnie utrzymania i poddaszy użytkowych, klatek schodowych, korytarzy, jak również zapewnienia dojazdu pożarowego do obiektów.
No właśnie, w swojej pracy często spotyka się Pan z różnymi uchybieniami, jeśli chodzi chociażby o te drogi pożarowe.
Tak, z przepisów przeciwpożarowych wynika katalog obiektów, które wymagają doprowadzenia dróg pożarowych. Dotyczy to w przeważającej części budynków średnio wysokich, budynków wysokich i budynków wysokościowych oraz budynków produkcyjno-magazynowych, gdzie również parametry tego budynku wymagają doprowadzenia dróg pożarowych. Dla nas jako Straży Pożarnej doprowadzenie dojazdów pożarowych jest konieczne ze względu na to, że taki dojazd umożliwia przede wszystkim sam dojazd e, samochodów ratowniczo-gaśniczych, jak i sprzętu specy- specjalistycznego w postaci chociażby podnośników do pracy na wysokości.
Mhm.
Takie pojazdy wymagają odpowiednich szerokości dojazdu, jak również możliwości rozstawienia. Dlatego tego typu zabudowa drogą pożarową jest bezwzględnie potrzebna i musi być utrzymywana.
No pamiętajmy o tym, żeby właśnie nie zastawiać tych dróg pożarowych. Właśnie zakończył się kolejna edycja konkursu Czujka dotyczący no właśnie czujki pożarowej. Pytaliście w tym konkursie mieszkańców Inowrocławia różnego rodzaju zagrożeń. Po co ten konkurs?
Tak, jest to już e, piąty finał tego konkursu, który miał miejsce. Cieszył się jak zwykle mm, dosyć sporym zainteresowaniem. Kilkaset zgłoszeń. Konkurs dedykowany jest zawsze dwóm, tudzież trzem takim grupom mieszkańców powiatu inowrocławskiego i był w tym roku zadedykowany dzieciom i młodzieży oraz osobom dorosłych, mieszkańcom powiatu inowrocławskiego.
I na co zwracacie uwagę w pytaniach? Jaki jest cel w ogóle tego przedsięwzięcia?
W tym roku po raz kolejny chcieliśmy w ten sposób zainteresować mieszkańców powiatu inowrocławskiego, w tym właśnie dzieci, do postulowania rodzicom czy osobom starszym do montażu czujek tlenku węgla w mieszkaniach. Czujka jako element, który jest takim strażnikiem przed zagrożeniem, jaki jest tlenek węgla, jest niejednokrotnie jedynym, jedyną możliwością skutecznego wykrycia tego śmiertelnego gazu. I właśnie pytania, które były dość proste, ale tak skonfigurowane, miały właśnie zainteresować problematyką właśnie montażu czujki tlenku węgla w domu oraz wskazania takich ogólnych zagadnień w zakresie chociażby jak zachować się w trakcie pożaru, jak należy się ewakuować.
Mhm. Jeszcze wracając do tej czujki tlenku węgla, posiadając ją w domu, możemy się nie obawiać, że ona się włączy na przykład, jeżeli zapalimy papierosa, czy, czy nie wiem, przygotujemy jakąś potrawę.
Czujki tlenku węgla są urządzeniami detekcji, które są wyskalowane w zakresie właśnie, właśnie i tylko w zakresie wykrywania e, atmosfery, w której występuje tlenek węgla. To jest czujka jednozakresowa i wyskalowana właśnie w tym konkretnym e, zagrożeniu. Są czujki oczywiście wielozakresowe, gdzie można e, dokonywać detekcji wielu czynników, w tym dymu i innych gazów, ale te czujki, które są dedykowane pod kątem tlenku węgla, w sytuacji, gdy w pomieszczeniu mamy zadymione, no nie będą po prostu działać.
Mhm. A kiedy już się włączy taka czujka, kiedy rzeczywiście wykryje tlenek węgla, jak reaguje?
Czujki są zabudowane urządzeniem dźwiękowym, które w sytuacji właśnie wykrycia atmosfery tlenku węgla bardzo głośnym, wyraźnym sygnałem sygnalizują, że taki tlenek właśnie jest w pomieszczeniu.
Mhm. No i wyobraźmy sobie taką sytuację, włączyła się taka e, czujka, jak powinniśmy się wtedy zachować, jeżeli gdzieś tam niedaleko nawet pojawił się jakiś pożar, dym, jak się zachować w takiej sytuacji?
Tutaj bezwzględnie należy czym prędzej otworzyć okna i dopuścić jak największą ilość świeżego pomieszcza do, świeżego powietrza do pomieszczenia. Jeśli mamy do czynienia z osobą poszkodowaną, gdy odnaleźliśmy osobę poszkodowaną, niezwłocznie wynieść ją z tego pomieszczenia gdzieś właśnie na świeże powietrze, udzielić pierwszej pomocy i zadzwonić po służby ratownicze. I tu bez względu na to, czy będzie to policja, straż pożarna, czy pogotowie, czy numer ogólny sto dwanaście. Tam należy czym prędzej zgłosić informację o tym, że doszło do takiej sytuacji.
Mhm. E, jeszcze raz przypomnijmy, podkreślmy, dlaczego czad jest, e, popularnie zwany czad, ten tlenek węgla jest niebezpieczny.
Czad jest gazem, który jest wynikiem niepełnego procesu spalenia i występuje zawsze w sytuacjach, kiedy w pomieszczeniu jest zbyt mało dostępu tlenu. W związku z tym działa na organizm jak taki cichy zabójca, ponieważ jest niewykrywalny przez zmysły organizmu ludzkiego. Nie ma smaku, nie ma zapachu i nie ma barwy. W związku z tym jest niejednokrotnie nazywany cichym zabójcą, ponieważ działa skrycie. No i nie, niejednokrotnie jego działanie kończy się śmiercią. I tutaj należy zwrócić uwagę na wszelkiego rodzaju mm, próby doszczelniania mieszkań.
Mhm.
Na to zwracamy zawsze uwagę, żeby mimo wszystko, że dbamy o to, żeby pomieszczenie było jak najcieplejsze, wprowadzać tam jednak zawsze świeże powietrze poprzez rozszczelnienie okien, poprzez otwarcie tych okien, tudzież utrzymywanie drożności przewodów wentylacyjnych.
O tych koniecznych przeglądach, które no, trzeba zrobić raz na jakiś czas.
Tak, tutaj należy zwracać uwagę na reżim, który narzucają też przepisy w zakresie przeglądów instalacji wentylacyjnej, instalacji spalinowej i instalacji kominowej. Również na konieczne przeglądy właśnie urządzeń grzewczych na paliwa stałe, paliwa ciekłe i paliwa gazowe, ze względu na to, że również warto tego typu kotły czy piece przeglądać pod kątem chociażby technicznym.
Dziękujemy za te cenne informacje. Dziękujemy za przybycie do studia. A przypominamy, moim i Państwa gościem był pan kapitan Jarosław Skotnicki, oficer prasowy komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Inowrocławiu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Z okazji zbliżających się Andrzejek dwudziestego piątego listopada o godzinie osiemnastej w Teatrze Miejskim odbędzie się domówka z aktorką Sonią Bohosiewicz. Będzie to połączenie spektaklu komediowego, stand-upu i koncertu, a wszystko doprawione dawką improwizacji. Bezpłatne wejściówki na wydarzenie można odbierać od osiemnastego listopada w wypożyczalni dla dorosłych przy ulicy Kilińskiego szesnaście.
I to już wszystko na dziś w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.